Wracamy do Poznania. Z nami MVP drugiej kolejki Lotto Superligi Jerzy Janowicz.
Witam serdecznie.
Jerzy, jak oceniasz ten cały koncept Lotto Superligi? Grasz trzeci raz, trzeci mecz. Jeszcze jesteś niepokonany, więc jak wrażenia z tych pierwszych spotkań?
Na pewno bardzo fajny event, coś nowego, świeżego. Liczę na to, że po prostu z każdym sezonem, z każdym rokiem będzie ten projekt się tylko rozwijał.
Wasz zespół CKT Grodzisk Mazowiecki bardzo mocny, bardzo silny. No będziecie grali chyba o zwycięstwo w całych rozgrywkach.
No nie ukrywam, że na pewno liczymy po cichu na mistrza, ale no, po drodze jeszcze parę meczów do wygrania. Na pewno finały, jeżeli się zakwalifikujemy, oczywiście nie będą łatwe, ale jeżeli nasza drużyna będzie zmotywowana i będzie frekwencja w naszej drużynie taka, jaka jest do tej pory, to powinno być dobrze.
Spytam też o te mecze właśnie Lotto Superligi, bo chyba dla ciebie fajna okazja, żeby trochę się ograć, trochę złapać tego ogrania, bo w tych turniejach zawodowych trochę chyba ciężko o te dzikie karty ostatnimi czasy.
Na pewno Superliga też jest bardziej robiona pod kątem promowania tenisa i super atmosfery i fajnych, fajnych rozmów z ludźmi, bo na pewno tego trochę brakuje. Każdy jest z nas na swoich rozjazdach, na swoich biznesach, więc tych takich prywatnych spotkań, żeby usiąść, zjeść obiad i pogadać trochę dłużej, no nie jest łatwo, więc taka Superliga trochę ułatwia tą sytuację, ten problem rozwiązuje, więc po to jest właśnie ten event, żeby dobrze się bawić, mieć radość z tego weekendu i do przodu.
No tutaj właśnie tą dobrą atmosferę zawodniczki od was z klubu podkreślały. Też grasz w jednej drużynie właśnie z Maxem Kaśnikowskim. On ostatnio po waszym meczu ITF-owym we Wrocławiu tak podziękował ci bardzo, więc no też taki dobra teamowa atmosfera z Maxem i generalnie ze wszystkimi.
Nie no wiadomo, że jeżeli ja biorę w czymś udział, to na pewno z kilku powodów. Wiadomo, że kontrakt się liczy, ale nigdy bym nie podpisał kontraktu z klubem, w którym by mi się po prostu nie podobało. A że ludzie w kozerkach bardzo mi odpowiadają, znam praktycznie wszystkich od wielu, wielu lat. Maxa poznałem pierwszy raz ponad dwa lata temu. Uratowałem go z tenisowego niebytu. Mieliśmy poważne rozmowy, dyskusje, treningi, więc cieszę się, że Max się rozwija w tą stronę i mam nadzieję, że będzie cały czas pikował w górę.
A gdzie Jerzego Janowicza będziemy mogli zobaczyć w najbliższych tygodniach? Oczywiście oprócz meczów Lotto Superligi są jakieś plany?
Na pewno Lotto SuperLiga, a dalsze plany, no to nawet moja mama nie wie, więc wy też się <laughs> na razie nie dowiecie. <laughs>
<laughs> Okej, i tym humorystycznym akcentem możemy zakończyć. Naszym gościem był Jerzy Janowicz, przypominam, niepokonany w rozgrywkach Lotto Superligi.